W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Maryjo, Matko Pocieszenia, z bezgraniczną ufnością zwracam się do Ciebie w moim utrapieniu. Z królewską hojnością rozlewasz bez miary potoki łask na wierne sługi swoje. W Tobie więc pokładam całą moją nadzieję, a rzucając się pokornie do stóp Twoich, polecam Ci moją prośbę. Czuję, o Najświętsza Matko, że nie zasłużyłem na Twoje zmiłowanie z powodu grzechów moich. Ty jednak, o litościwa Matko Maryjo, nie pamiętaj o nich. Usłysz wołanie serca i daj upragnioną łaskę, a ja ze swej strony postanawiam służyć odtąd wiernie Tobie i Twojemu boskiemu Synowi, dopóki mi życia wystarczy. Amen.